Na rajdowe emocje zaprasza Orlen, sponsor programu.
Jest dwudziesta druga trzydzieści czasu lokalnego, Antofagasta, ta Toyota Marka Dąbrowskiego, która przed chwilą wróciła z O S u i ci mechanicy, którzy będą pracować całą noc, to dowód, że Dakar nie zasypia nigdy. Nie potwierdziły się alarmistyczne wiadomości o zaginięciu na pustyni Marka Dąbrowskiego i Marka Powella na piątym etapie. O czternastej trzydzieści zawodnicy mieli awarię na O S-ie, a osiem godzin później cali i zdrowi dotarli do dakarowego biwaku w Antofagaście.
Wyrwało mi dwie półosie, prawą tylną i lewą przednią. Mark w tym czasie wymienił, zanim przyjechała ciężarówka.
When uh, Marek asked me if I wanted to uh, co-drive, um, I went up with the, uh, the overdrive uh, mechanics.
Na prośbę Marka spędziłem przed rajdem dzień z mechanikami, którzy nauczyli mnie między innymi wymiany półosi.
Przyczyną awarii półosi była usterka produkcyjna. Przez całą noc mechanicy pracowali przy aucie, by rankiem jak nowe wyruszyło na trasę szóstego etapu z Antofagasty do Iquique w prawdziwie marsjańskiej scenerii. To właśnie na najbardziej zbliżonej warunkami do czerwonej planety Atakamie Stanley Kubrick nakręcił Odyseję kosmiczną. To jednak nie był kosmiczny etap dla Kuby Przygońskiego. Nasz motocyklista zakończył O S w kiepskim nastroju.
dwieście pięćdziesiąt kilometrów jadę z pękniętą sprężyną w amorty-, sprężyną w amortyzatorze. No nie da się jechać praktycznie, bo, bo motocykl nie wybiera dziur, więc przez dwieście kilometrów nie usiadłem nawet na chwilę. No jestem no, bardzo zdenerwowany i zły i mi po prostu jest no niedobrze.
Zarówno dwudziesty czwarty w generalce Przygoński, jak i trzydziesty ósmy Piątek czekali już na dzień przerwy w rajdzie.
Dzień przerwy pomoże. Trzeba tutaj na pewno powalczyć z, z samym motocyklem, a ja na pewno też odpocznę.
Dzisiaj rano jak wstawałem, to tak było jejku, żeby tylko przejechać i żeby w końcu znaleźć się w hotelu, w łóżku i odpoczywać cały dzień.
Choć etap wygrał Elder Rodriguez, to na czele rajdu wciąż znajduje się dwóch murowanych faworytów, Joan Barreda przed Markiem Comą. Bez większych kłopotów do mety dojechał Marek Dąbrowski.
Na początku e, wpadliśmy w kurze w taką dziurę e, trzywykrzyknikową. E, trochę mi to dało do myślenia, ale potem już mieliśmy w miarę dobre tempo, spokojne.
Polak, który zajmuje czterdzieste miejsce w rajdzie, kierował jednym z nielicznych aut, które jechał tego dnia bez przygód.
Urwał się tył auta, nawet nie zauważyłem.
Cieszę się, że kapcia dowieźliśmy, bo był bardzo, już na displayu pokazywało zero osiem, zero siedem, zero sześć. Już byłem pewny, że spadnie opona, ale jakoś do ostatniej chwili dojechaliśmy.
Hołowczyc utrzymał czwartą pozycję w rajdzie, a prowadzi kolejny żelazny faworyt Nasser Al-Attiyah. Podczas gdy na siódmym etapie motocykliści będą mieli dzień przerwy, auta wyruszą na maratoński odcinek do boliwijskiego Uyuni. Z chilijskiego Iquique Marcin Wyrwał, Onet.
Na rajdowe emocje zaprosił Orlen, sponsor programu.